Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, słuchajcie, dlatego że teraz boją się kury, kurczaki truchleją, bo oto na polu kombajny szaleją. Dziś żniwa u Kazika. Zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda. Tuż za płotem, tuż za rogiem kurnika jeździ kombajn na polu Kazika. Tak więc dzisiaj żniwa. Odcineczek krótki. Dużo będzie ziarna oraz dużo wódki. Dziś pszenżytem was częstuję, moje drogie panie. Jutro jajek zakosztuję na drugie śniadanie. Albo na śniadanie, albo na kolację. Jedno tutaj mamy pewne, że Kazik ma rację. Zobaczmy, jak wygląda jajeczna sytuacja dzisiaj w kurniku Kazika. Tutaj z kurniczka od kochinów jajek mamy 4. Zobaczmy, jak wygląda uniosek. Chociaż niosek już tak naprawdę to tutaj takich prawdziwych to prawie nie ma. No są 4, ale większość to jednak kochiny, które lubią robić miny. O proszę, jakie duże jajko. Takie wielkie jajko. Żeby tylko któraś z niosek nie była dziś chora, bo po takim wielkim jajku z dupskiem do doktora. Cieszą się chłopaki, cieszą się dziewczynki, bo dzisiaj są żniwa, a jutro dożynki. Żarty jednak są żartami, pożartować trzeba. Zebrać jednak trzeba zboże, żeby napiec chleba. Dlatego kończę już dzisiaj ten krótki odcineczek. Pozdrawiam szczególnie mocno wszystkich rolników, którzy właśnie są podczas żniw albo dopiero te żniwa ukończyli. Pozdrawiam wszystkich widzów ciepłych i zimnych. Mówił do Was Kazik. Idę teraz dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.